Dzień dobry, zapraszam na temat piąty z działu szóstego, a dzisiejszy temat to upadek Rzeczypospolitej. Ostatnio opowiadałam Wam o drugim rozbiorze polskim oraz o wojnie w 1792 roku. To była to wojna w obronie Konstytucji 3 maja. Zarówno jedno, jak i drugie wydarzenie pokazało naszą bardzo dużą słabość polityczną. Pokazało to, że państwa ościenne mogą ingerować w nasze wewnętrzne sprawy. Dodatkowo wojska rosyjskie prowadziły grabieże na naszych ziemiach, a w państwie jeszcze zaczyna działać cenzura i tajna policja. Sam drugi rozbiór Polski, który został przeprowadzony w 1793 roku, to nie tylko sytuacja, kiedy tracimy kolejne ziemie zabrane przez Rosję i Prusy, ale również sytuacja, która pokazuje naszą potężną zapaść gospodarczą. Mamy nieurodzaj, mamy nędzę, mamy głód, za tym zawsze idą niezadowolenia społeczne. Dodatkowo przywódcy stronnictwa patriotycznego, m.in. Hugo Kołłątaj czy Ignacy Potocki, w obawie o swoje życie przed zemstą tzw. Targowiczan, czyli tych, którzy byli przeciwni wprowadzeniu reform Sejmu Wielkiego, udają się na emigrację, ale na tej emigracji zaczynają bardzo intensywnie działać, zostają zawiązane sprzysiężenia patriotyczne, które w porozumieniu z tymi organizacjami patriotycznymi, które zostały na ziemiach polskich, podejmują decyzję, iż należy przygotować naród polski do wielkiego powstania narodowego, którego celem będzie oczywiście odzyskanie utraconych ziem. Wybrano również przywódcę. Tutaj padła kandydatura Tadeusza Kościuszki, który okazał się doskonałym wodzem w tej wojnie polsko-rosyjskiej w obronie Konstytucji 3 maja, ale również zdobył bardzo duże doświadczenie w wojnie w Stanach Zjednoczonych o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Tadeusz Kościuszko zgadza się na to, żeby zostać tutaj przywódcą tego powstania. Rozpoczynają się przygotowania do wybuchu powstania. Tadeusz Kościuszko rozpoczyna przygotowania od próby pozyskania sojusznika. Udaje się w tym celu do Francji. Niestety okazuje się, że te próby są nieudane. W tym samym czasie na polecenie ambasadora rosyjskiego Rada Nieustająca wydaje decyzję o zmniejszeniu liczby wojska do 15 tysięcy żołnierzy, a ci żołnierze, którzy będą zwalniani, żeby osiągnąć tylko tą liczbę 15 tysięcy, będą musieli być wcieleni do oddziałów zaborców. No i w odpowiedzi na to Kiedy Antoni Madaliński, jeden z brygadierów, dowiaduje się o takiej sytuacji, to on podejmuje decyzję, że on zabiera swój oddział i organizuje marsz z Ostrołęki do Warszawy, czyli tutaj kieruje się w stronę stolicy po to, żeby oddać się w ręce nowego naczelnika, czyli Tadeusza Kościuszki, osoby, która będzie miała stanąć na czele powstania. Ja już właśnie użyłam określenia naczelnik, ponieważ zaraz po Marszu Madalińskiego, który rozpoczął się 12 marca 1794 roku, zaledwie 12 dni później Tadeusz Kościuszko składa przysięgę na krakowskim rynku. Zostaje ogłoszony naczelnikiem, najwyższym naczelnikiem sił zbrojnych narodowych i rozpoczyna się od tego momentu powstanie. Cel jest bardzo prosty, jak najszybciej dostać się do Warszawy i przejąć władzę. Powstanie ruszyło, mamy 24 marca 1794 rok, oficjalna data, kiedy to powstanie rusza. W drodze do Warszawy odbywa się pierwsza bardzo ważna bitwa, bitwa pod Racławicami. Daty są dosyć proste, trzech bitew takich charakterystycznych dla tego powstania, ponieważ one mają pewną powtarzalną formułę. I tak na przykład bitwa pod Racławicami to 4.4.1794, czyli 4 kwietnia 1794 roku rozgrywa się potężna bitwa pod Racławicami, w której to wygrywają powstańcy. Jest to zaskoczenie. Kościuszko wiedział, że ma potężną przewagę wojska rosyjskiego, ale chyba Rosjanie też nie spodziewali się, że tak duża grupa Polaków poderwie się pod broń. Tutaj warto też wspomnieć, że Tadeusz Kościuszko, kiedy składał przysięgę na krakowskim rynku w marcu 1794 roku, to on również swój apel skierował do kobiet, żeby to kobiety jako współobywatelki, tak je nazwał, wzięły czynny udział w powstaniu. Co to znaczy czynny udział? No, na tamte czasy to musimy to troszeczkę inaczej rozumować. I na przykład kobiety zbierały składki na insurekcję, czyli na to powstanie narodowe, ale również brały udział w budowie wałów, przede wszystkim wokół Warszawy, i przekazywały informacje dowódcom o ruchu wojsk rosyjskich. No ale wracamy do naszej bitwy pod Racławicami. Ta bitwa jako potężne starcie, ona nie była decydująca, ale bardzo utkwiła w umyśle Polaków, a to dzięki panoramie racławickiej, która znajduje się we Wrocławiu. Jest to obraz stworzony przez kilku malarzy pod czujnym okiem Wojciecha Kossaka i Kazimierza Styki. Obraz powstawał 9 miesięcy.
Do zagruntowania chociażby, słuchajcie, płótna użyto 750 kg farby. Wysokość obrazu to 15 metrów, długość obrazu to 114 metrów. Żeby ten obraz zaprezentować, trzeba było zbudować specjalną budowlę o nazwie Rotunda i sam obraz powstawał we Lwowie. Dopiero od 1985 roku on jest właśnie dostępny we Wrocławiu do zwiedzania, z tego względu, że wtedy powstaje właśnie ta budowla, w której będzie można obraz zaprezentować. Ale wracając do naszej bitwy, bitwa pod Racławicami wygrana. Mniej więcej w tym samym czasie wybucha insurekcja warszawska, czyli powstanie w Warszawie, na czele którego staje szewc Jan Kiliński. Wybucha również insurekcja wileńska, czyli tutaj mamy Wilno, gdzie oddziałami tutaj dowodzi Jakub Jasiński. Po bitwie pod Racławicami Tadeusz Kościuszko wie, że będzie potrzebował dużo więcej ludzi do walki z oddziałami rosyjskimi, w ogóle z wyszkolonymi oddziałami rosyjskimi i 7 maja Tadeusz Kościuszko wydaje uniwersał połaniecki, czyli po prostu odezwę do chłopów. Co on takiego obiecuje chłopom, żeby oni przystąpili do powstania? Obiecuje im wolność osobistą, obiecuje również zmniejszenie pańszczyzny dla tych, którzy będą brali udział w insurekcji oraz nieusuwalność z ziemi pod pewnymi warunkami, czyli pod warunkiem, że wypełnią swoje zobowiązania. Okazało się, że szlachta nie była zadowolona i duchowieństwo nie było zadowolone z takiego dokumentu, jakim był uniwersał połaniecki. Oni się obawiali po prostu, że stracą tanią siłę roboczą, dlatego utrudniano rozpowszechnianie treści uniwersału i tak naprawdę do powstania dołączyło się niewielu chłopów, może inaczej, dołączyła się nie taka ilość chłopów, o jakiej Tadeusz Kościuszko myślał. W tym samym mniej więcej czasie zostaje powołana zgodnie z założeniami Uniwersału Połanieckiego Rada Najwyższa Narodowa. Jest to taki organ rządowo-administracyjny, jednocześnie jest to organ o uprawnieniach ustawodawczych, wojskowych, skarbowych i między innymi tutaj bardzo ważny był Wydział Skarbu, na czele którego stanął Hugo Kołłątaj i on był odpowiedzialny za to, żeby w jakiś sposób uzbierać fundusze na dalszą walkę i były wydawane tak zwane bilety skarbowe, czyli nastąpiła emisja takiego rodzaju banknotów. Okazało się, że te potrzeby mamy bardzo duże. Niestety też nie zostały te potrzeby nasze tutaj spełnione.
Trudne dosyć położenie, które mamy. Mamy małą ilość wojska, małą ilość funduszy na dalszą walkę, nie mamy wsparcia od strony żadnego państwa, ale powstanie się toczy i ta trudna sytuacja odbija się przy kolejnej bitwie. Kolejna bitwa, kolejna data, 6.6.1794, czyli mamy powtórzony miesiąc i dzień, 6 czerwca 1794, bitwa pod Szczekocinami, gdzie do strony rosyjskiej przyłączają się wojska pruskie i jest to bitwa dla nas przegrana. Jest przegrana, ale Tadeusz Kościuszko pomimo przegranej nadal postanawia iść w stronę Warszawy i swoje siły kieruje w stronę Warszawy. W tym samym czasie wybucha powstanie w Wielkopolsce. I tutaj, kiedy wybucha powstanie w Wielkopolsce, kiedy mamy insurekcję wielkopolską, to wojska pruskie muszą zrezygnować ze współpracy z Rosją, muszą wrócić na tą Wielkopolskę i tam uspokoić sytuację. Kolejna bitwa, która się rozgrywa, ma miejsce już w październiku i mamy kolejną datę, 10.10.1794, bitwa pod Szczekocinami. I w tej bitwie, ta bitwa pod Szczekocinami jest bardzo istotna i ona była tak, zwróćcie uwagę, od czerwca do października jednak troszeczkę czasu, ponieważ trwało też ustalanie pewnych sojuszy. Tu przede wszystkim Rosjanie chcieli pozyskać pewne sojusze i na przykład Rosja zawiera sojusz chociażby z Turcją, która zobowiązuje się do tego, że nie będzie atakowała Rosji. W tym momencie Rosja ma wolną rękę w ataku na państwo polskie. Również Austriacy rozpoczynają okupację Małopolski i rozgrywa się właśnie ta bitwa 10.10.1794, bitwa pod Maciejowicami. I tutaj Tadeusz Kościuszko dostaje się do niewoli, zostaje wybrany następca Tomasz Wawrzecki. Trzy najważniejsze bitwy tego powstania. 4.4.1794 Racławice, 6.6.1794 Szczekociny przegrane i 10.10.1794 Maciejowice również przegrane. I po bitwie pod Maciejowicami wojska rosyjskie postanawiają bardzo szybko zakończyć już w tym momencie działania i kierują się na Warszawę. 4 listopada następuje zdobycie prawobrzeżnej części Warszawy, czyli Pragi. Zostaje dokonana rzeź Pragi pod dowództwem Aleksandra Suworowa, rosyjskiego dowódcy. I ta rzeź miała po prostu przerazić mieszkańców Warszawy i tutaj zmusić władzę do tego, żeby Warszawa skapitulowała. Tak też się dzieje 9 listopada 1794 roku. Warszawa kapituluje i powstanie kościuszkowskie upada. No a skoro powstanie kościuszkowskie upada, no to trzeba coś z tą Polską zrobić. Tak naprawdę, kiedy toczy się powstanie, to już trwają negocjacje między trzema państwami, Rosją, Austrią i Prusami. Cóż takiego będzie dalej się działo z państwem polskim i jaki to podział ziem nastąpi. Ostatecznie w styczniu 1795 roku dochodzi do trzeciego rozbioru Polski, w którym bierze udział Rosja, Austria i Prusy. Nasze państwo znika z mapy. W styczniu jest rozbiór. Dokładnie 25 listopada, w 31. rocznicę swojej koronacji, nasz ostatni władca Stanisław August Poniatowski abdykuje w Grodnie. To jest istotne, że on abdykuje w Grodnie, ponieważ w tym momencie aż do śmierci będzie na terenie Rosji, będzie po prostu w tym momencie pod opieką, pod kuratelą rosyjską. Państwo polskie znika. Znika na 123 lata, wróci dopiero w roku 1918. I teraz to, że u nas zdarzyła się taka sytuacja, że doszło do trzech rozbiorów Polski, że państwo polskie zniknęło z mapy i nie było w ogóle żadnej reakcji ze strony Europy, ze strony przede wszystkim państw zachodnich, spowodowało pewien precedens, który w późniejszym czasie się powtórzył, a powtórzył się między innymi w czasie podbojów napoleońskich, kiedy to były pewne tereny tworzone na nowo, wyznaczane nowe granice i powtórzyło się również w czasie Kongresu Wiedeńskiego, który miał uporządkować Europę, a wcale tego tak nie zrobił. Ten trzeci rozbiór Polski i w ogóle rozbiory Polski, to, że państwo polskie zniknęło z mapy, że ten sojusz polsko-litewski stał się nieważny dla świata, też bardzo mocno pokazało światu, jak silna na tamten czas jest Rosja. I też Rosji o to chodziło, żeby wzmocnić swoją potęgę i pokazać ją na arenie międzynarodowej. Mamy sytuację, że państwo polskie znika z mapy, ale już przy kolejnym temacie dowiemy się, że owszem, państwo polskie zniknęło z mapy, ale Polacy niekoniecznie poddają się i rezygnują z dalszej walki. To wszystko z tego tematu. Dziękuję i do zobaczenia na naszych kolejnych zajęciach.